Pan goli pieska, ale to chyba nie jest zbyt przyjemne. Nie wiem, czy piesek wyprany, czy nie, no ale chyba raczej te golenie pieska nie jest zbyt przyjemne. Cześć, dzień dobry. Nazywam się Denis, w Chinach mieszkam od 4 lat i zapraszam do kolejnej relacji z Szanghaju. Popatrzmy tutaj, mamy dzisiaj niedzielę, piękna słoneczna niedziela. Jest wciąż chłodno, dość wieje, więc przepraszam za problemy z dźwiękiem. Widać, ludzi jest trochę więcej, żywo, popatrzmy, ile tych rowerów, skuterów tutaj jest. Właśnie jestem w drodze do parku i możemy troszeczkę podyskutować, taki monolog zrobić, przedstawić aktualną sytuację, jak to wszystko jest i również coś o kulturze, zwyczajach. Zobaczymy, jak to się rozwinie właśnie. Jak sytuacja wygląda w parku. Jest to właśnie 中山公园, czyli park ZhongShan. Jest to jeden z takich, nie jest on jakiś kolosalny, ale jest jeden z takich bardziej żywych parków. To raczej jest jeden z większych parków gdzieś blisko centrum. No i dochodzimy do parku i życie zaczyna już się toczyć. Piesek sobie biega. Pewnie też wyprany. <laughs> Tak się trochę podśmiewuję. O, buja się. Widać tutaj sytuacja z dnia na dzień jest coraz bardziej normalna. W ostatnimi czasy coraz bardziej te wszystkie ograniczenia poluzowali. Tego się nie da zaprzeczyć, tym bardziej, że w wielu miejscach już ludzie nie respektują na przykład pomiarów temperatury, ignorują to. O, popatrzmy tam. Liczyłem na to, że uda mi się to zobaczyć i akurat trafiłem. Popatrzcie, tutaj pan z mieczem, a tam cała grupa ludzi. Tu nawet starsza pani właśnie. Zatrzymała mi się chwilę. Serio fajnie to wygląda. Widać tutaj pan. Popatrzcie na to, to jest niesamowite dosłownie. O. Ten pan będzie miał 70 lat, jeśli nie więcej. I on jeszcze uczy innych starszych ludzi, jak się zachować. Ci starsi Chińczycy są naprawdę tak energiczni. Jest ogólnie w tych różnych pokoleniach jest niesamowita różnica. Ci młodzi tylko na telefonie siedzą, gry i w ogóle, a ci starsi od samego rana siedzą w parkach. Właśnie, czy to tai chi, czy to właśnie te sztuki, nie wiem jak to się nazywa, taniec z szablami. Troszeczkę się oddalę, widać więcej ludzi.
Ja sobie swojego 50-letniego ojca nie jestem w stanie wyobrazić, żeby był taki energiczny. O, tato, pozdrawiam, pewnie będziesz oglądał. A co dopiero kogoś w wieku mojego dziadka.
再来一遍，上左步，上退右步，好，跟着，哎，对，好，这就会了啊。夺命三刀，这个脚脚啊，给它垫一点点，上右步劈刀，
Tutaj pan dużo mówi, a popatrzmy się tutaj na tego młodszego chłopaka.
这第一刀，第二刀，第三刀，啊，这三刀叫夺命三刀。来，再来啊，来啊，一、二、三，上左三刀啊，看到这了，看到这啊，有。
Jeżeli ktoś wie, jaka jest nazwa tego tańca, tej sztuki, dajcie znać w komentarzach. Jeżeli lubicie takie rzeczy, też dawajcie znać. To więcej możemy czegoś takiego pokazać, właśnie jakieś poranne tai chi, albo coś w innym stylu. Zobaczcie, to jest też niesamowite, z jaką gracją to robi, z jakim zaangażowaniem i pasją.
开始啊！你要记住啊，一、二，一刀、两刀、三刀。
Ja nie bym został dłużej się popatrzył, ale też tam pewno wiele innych rzeczy jest do pokazania. Tutaj możemy wrócić do tej grupki ludzi. O, tam pani z tyłu właśnie w fioletowym też właśnie trenuje tai chi. Tutaj pan jakąś muzyczkę włączył. Tutaj. To jest na serio niesamowite z tym, co robi. Okej, idziemy dalej. O, popatrzcie, jakie ładne drzewka nas witają tutaj. Bardzo ładny park. Dopiero co wchodzę, no tutaj właśnie każdemu temperaturę sprawdzają. Wiele, wiele osób tutaj robi zdjęcia tym kwiatkom. No ale właśnie w wielu miejscach już tam dość nie... O, przepraszam, tutaj pan ściągnął maskę, żeby sobie kichnąć. Oczywiście nie zakrył twarzy, nie zakrył ust. To jest normal. Taka normalna rzecz. No, czasami się obawiam, że ci ludzie się nic nie nauczą z tego wszystkiego. Taki troszeczkę negatywny komentarz z mojej strony teraz. Bo już nieraz widziałem, jak ludzie zaczęli spluwać, normalnie ściągać maskę i spluwać. A teraz trzeba się obcinać paznokcie w metrze, a tutaj już mamy serię zdjęć ślubnych. Zobaczcie, jak ładnie to. Dwie parki, właśnie w bardziej w zachodnim stylu właśnie białe suknie, które są już coraz bardziej popularne.
Jak to zaaranżowane? Ledwo co wszedłem, już tyle ciekawości tutaj. A tutaj zaraz mamy z tyłu drugą parkę, która czeka, żeby ci skończyli. Idziemy z boku tam popatrzeć. Osobiście sądzę, że to jest teraz ta nowa moda właśnie na białe suknie, ale osobiście jestem zdania, że Chinkom dużo lepiej, Chinki czy tam Azjatki dużo lepiej jednak w tej tradycyjnej czerwieni wyglądają. Nie wiem, naprawdę dobrze na nich leży. Chciałem Kasię wziąć ze sobą, dobrze, że nie przyszła, bo mi zaczęłaby suszyć głowę. Tutaj ogólnie ciekawostką taką chińską jest to, że widzę takie... Ci ludzie są już po ślubie dawno, dawno zapewne. Tu jest to, że idzie się do urzędu, 10 minut cała procedura około trwa, z tego co znajomi mi opowiadali. I później, jak ludzie mają pieniądze, czas, to wtedy dopiero organizują jakieś śluby. Śluby w sensie, że przyjęcie ślubne. A widać, park tętni życiem. A tutaj właśnie włączyłem jeszcze raz kamerkę. Jakie fajne maszyny dali. Jedna maszyna na świeży sok pomarańczowy, 15 juanów, to mamy jakieś 8 zł. Tam właśnie dużo takich maszyn jest w wielu częściach miasta, między innymi na większości stacji metra. To widać często rano albo po południu, jak pomarańcze uzupełniają. Tu mamy drugą maszynę z kawą. Właśnie to jest dość nowe, to nie wiem, to chyba jakiś startup jest. To się zaczęło pojawiać mniej więcej od 2-3 miesięcy. Przepraszam, może dłużej, bo to właśnie przed epidemią, może w grudniu. To co, jaka jest cena? Kawa czarna 9,9, czyli 10 juanów to mamy jakieś 5 zł 50 groszy, 5,80. Latte 13 juanów. Mocha, czyli kawa z czekoladą do picia 14 juanów, cappuccino 13 juanów, czyli jakieś 6-7 zł. Chyba nie jest taka zła cena. W kawiarniach te ceny są co najmniej razy dwa. Szczególnie właśnie w tych dużych sieciówkach. Popatrzcie, ile życia. I właśnie tutaj przyszedłem, żeby pokazać, bo wiele osób się pytało w komentarzach, jak to teraz wygląda sytuacja. Szczególnie właśnie jak widzę z informacji z domu, jakie otrzymuję, coraz więcej się mówi o drugiej fali. To tak, no druga fala to ogólnie można powiedzieć to, co tutaj Chińczycy nazywają importowanym wirusem. O, popatrzcie, ile bąbelków. Na tych hoverboardach sobie dziewczynka śmiga, hulajnogi. Jest to bardzo rodzinne miejsce. O, kolejna parka.
Również tutaj fotograf. Robią zdjęcia. Tutaj też widać ludzi siedzących na trawie, akurat grupka obcokrajowców. Super sprawa. O, tutaj pan się rozciąga. Czemu mówię, że super sprawa? Bo coś, co najbardziej ubolewam, jest to, że w większości parków w Chinach, no bynajmniej w Szanghaju, jest zakaz wchodzenia na trawę. To jest moim zdaniem dość straszne i nie do końca to rozumiem, jaki to ma sens. No tak jest, takie trochę malowanie trawy na zielono, żeby była bardziej zielona. Tutaj pan szpagat robi. Na serio, to jest niesamowite. Wow. To jest niesamowite, jak ten pan jest rozciągnięty i w takich wielkich butach on śmiało to robi. Tamten pan też dość ładnie na tej skakance skacze. Trójkołowiec. Fajnie się takim czymś jeździ. Coś, ten tuk-tuk, którego pokazywałem, też właśnie podobny we wrażeniach jezdnych. Widać, jest sporo ludzi. Jest to w ogóle też jest dzisiaj sporo ludzi w tym parku z tego względu, że poniedziałek jest dniem wolnym, czyli jutro. Wczoraj było w Chinach Święto Zmarłych, czyli tak zwany Tomb Sweeping Day, czyli bezpośrednie tłumaczenie dzień czyszczenia nagrobków. Poprawcie mnie, jeżeli źle to przetłumaczyłem, ale to po prostu odpowiednik naszego dnia zadusznego jest. Przez to, że sobota, no to poniedziałek jest dniem wolnym, bo im oddają. I dlatego też w niedzielę sporo ludzi siedzi w parku. Przeważnie takie coś dzieje się w sobotę. A tak, popatrzcie na to. Kogo wam to przypomina? Zaraz podejdziemy troszeczkę bliżej. No to jest jedna z takich większych przyczyn, czemu też przyszedłem do tego parku pokazać. Popatrzmy tutaj. Fryderyk Chopin, wielki kompozytor i pianista polski. Tak właśnie, jest to rzeźba Fryderyka Chopina. Podejdziemy. Chyba nie powinienem, ale skoro tyle osób już jest, to też podejdę. Widać, Fryderyk Chopin, wielki kompozytor i pianista polski.
Bardzo ładny ten pomnik jest. Gdzieś z tyłu, nie widzę w tym momencie, jest również tablica właśnie. Taka dość słabo wyeksponowana w porównaniu do tego pomnika. Ale też jest właśnie po polsku i po chińsku, że w podziękowaniu dla jakiejś organizacji, która zrobiła zbiórkę właśnie na ten pomnik. To jest to, że Fryderyk Chopin jest bardzo, bardzo popularny tutaj. Jest bardzo znany w Azji. Również jest bardzo znany w Chinach, jest również bardzo poważany. W tym momencie bym powiedział, że Chopin to jest jeden z trzech, no może naciągając czterech Polaków, którzy są bardzo dobrze rozpoznawani w Chinach. Czyli mamy właśnie Chopina, mamy Marię Skłodowską, mamy w tym momencie Lewandowskiego, Roberta, piłkarza i jeszcze niektórzy są w stanie skojarzyć Kopernika. A tak, ogólnie popatrzmy się na tło. Jak te budynki wyglądają. Właśnie na tle tego parku. Widać, tu się na serio żywo jest, a tutaj właśnie takie budyneczki, tak nie wiem, no mi się to podoba. Tam mam jakiś właśnie biurowiec z tyłu, ale tu te wszystkie budynki mieszkalne. A tutaj mamy to, co wspomniałem. Dar Polskiego Społecznego Komitetu Budowy Pomnika Fryderyka Chopina dla Szanghajskiej Fundacji Promocji Kultury. Autorka pomnika Lupin, 3 marca 2007 roku. Popatrzcie, tutaj mamy zjazd trójkołowców. Tutaj jakiś dzwon. Tam pani sobie śpiewa do chińskiej opery. Podejdziemy, chwilkę nagramy. Trzeba pokazać ludziom, jak to wygląda. O, przy okazji właśnie mały lasek bambusowy z tyłu. Jest sporo ludzi. Niestety nie wiem. O, ta pani tutaj za mną mówi po polsku. A nie znam. Widzicie, jak to jest? Ta dziewczyna mówi po polsku tam. Tutaj pani śpiewa właśnie tradycyjną chińską operę, a tam mamy jakąś Polkę. Jaki świat mały? Właśnie bambusek. O. Ponagrywamy trochę pani właśnie co śpiewa. Tamta blond dziewczyna, no słyszałem, jak mówiła po polsku, chciałem powiedzieć jej cześć, ale nie wiem, czy zajęta, czy mnie zignorowała.
Pani skończyła śpiewać. Bardzo ładnie. Się pani uśmiechła do mnie. Chyba jej się podoba, że ludzie tam specjalnie stoją, słuchają i taki ja nagrywają, co on robi. O, tutaj mamy tradycyjny chiński. Widać, to nie są jakieś stare, to jest nowe dla ozdoby. Większość ludzi prawdopodobnie nie byłoby w stanie tego przeczytać teraz. Widać, jakie te stare znaki były skomplikowane. Podchodzimy do pawilonu właśnie w tradycyjnym stylu chińskim. Słychać, że ktoś gra na jakimś flecie bądź fujarce. O, jest tutaj starszy pan. Jak to wspomniałem, ci starsi ludzie są tutaj na serio niesamowicie aktywni. Chwilę ponagrywamy. Bardzo ładnie, bo to wychodzi moim zdaniem. Nie jestem koneserem, ale naprawdę mi się jedna z rzeczy, która chyba najbardziej mi się w Chinach podoba. Aktywność tych seniorów. Dobra, idźmy dalej. Bardzo ładnie. Popatrzcie, no tutaj jaki ekscytujący mecz w Zośkę. Uuu, jak na główkę przyjął. Zaraz się zaczniemy bawić w komentatora sportowego. Pan niebieskim już odbija, pan czarnym. <laughs> O! Popatrzcie na to, jest to naprawdę niesamowite. Tam za moimi plecami mamy kolejną grupę tai chi, ale tutaj jest bardziej ekscytujące. O, rozgrywamy piłkę. A tam to troszeczkę wygląda, jakby jeden zawodnik grał. O, i pani. Pani jest dość dobra. Ta gra dość ekscytująca się wydaje. Dobra, idziemy dalej. Bardzo wam życzę, żeby właśnie niedługo w Polsce coś takiego było. Żeby wszyscy też tak mogli wyjść i się cieszyć wiosną. O, tutaj wciąż słychać pana na fujarce. I to, co chciałem powiedzieć, tak? Kontynuacja tego, co wcześniej powiedziałem o tym, że w tym momencie w większym przypadku tego wirusa jest z tak zwanego importu, czyli przywieziony z zagranicy. No niestety problematyczne jest to dość mocno stwierdzenie, ponieważ wielu Chińczyków odbiera, skoro jest z importu, to obcokrajowcy go przywieźli. No i czasami są jakieś sytuacje niemiłe. Ja osobiście dużo takich nie miałem, dwa razy jakieś tam drobne, że musiałem się wytłumaczyć, że sorry, ale ja tutaj cały czas jestem. Nawet jak tutaj w Chinach był problem.
I to poskutkowało. Z tego co wiem, to mój szef razem z innym niemieckim współpracownikiem z pracy zostali wyrzuceni z restauracji niedaleko biura. No to jest to, oni tam po chińsku to pół słowa nie są w stanie powiedzieć. Także nawet się nie umieli wytłumaczyć. O, popatrzmy, co tutaj jest. No ale coraz więcej się właśnie o tym mówi. Tam nawet przedwczoraj w piątek asystentka pracy czytała artykuł jakiś, gdzie jakiś kierowca taksówki z Pekinu się wypowiadał, że został zarażony przez obcokrajowców. O, pan na saksofonie gra. Widać, ma swój głośnik. O, jest to na serio ładne. No, chyba to nazwę Co w parku piszczy, albo co w parku gra. Popatrzcie tutaj, mamy też drzewka jakieś bonsai. Dużo kwiatków. O, dziewczynka robi zdjęcia. <laughs> A dziewczynka sobie ściągnęła maseczkę, bo jak sobie selfie zrobi z maseczką. One są naprawdę tak urocze, te małe chińskie dzieciaki. Zobaczmy tutaj, jakie te drzewka są ładne też. I pan też jakieś profesjonalne zdjęcia robi. Też wielu... O, popatrzmy tutaj, mamy całą grupę ludzi robiących zdjęcia. Praktycznie wszędzie. Tutaj widać dość spora część ludzi tylko za telefonami, ale jak tutaj ten pan, starszy pan, no też dość profesjonalny aparat ma. Tutaj widziałem kilku takich. O, popatrzmy tam. Też starszy pan z jakim aparatem jest. Widać tu? Popatrzcie, jakie piękne niebo, jakie te wszystkie kwiatuszki są ładne. Jest sporo ludzi, naprawdę sporo ludzi, którzy robią zdjęcia. Tutaj dwóch panów na kucaka z jakimiś fajnymi aparatami. Widać wszyscy tutaj bardzo dużo. O, jaką gwiazdę mamy. Mała modelka. Tutaj już troszeczkę większa modelka. To taki jakiś bardziej ładny, tradycyjny pawilonik. Wygląda na dużo starszy. Dobra. Cześć, do widzenia. Dopiję swoją kawkę i widzimy się następnym razem. Pozdrawiam.